Dzisiejszy film będzie do właścicieli firm o sytuacji, co zrobić, kiedy przychodzi do Ciebie dobry zarządzający, dyrektor, menadżer po podwyżkę. Kim w ogóle ja jestem? Jestem Krzysiek Bugnacki, od dwudziestu prawie lat działam w obsłudze klienta. Od dwa tysiące dziewiątego roku prowadzę własną działalność i współpracuję głównie z kadrą menadżerską, zarządzającą, czyli jak chcesz to dla siebie nazwij, są to właściciele, prezesi, dyrektorzy, kierownicy, liderzy, menadżerowie. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku prowadzę konsultacje dla firm i pomagam zwiększać zyski w firmach poprzez optymalizację zasobów, sprzedaż i marketing. No i przeważnie są to firmy, które robią od kilku do kilkudziesięciu milionów obrotu rocznie. No i powiem, opowiem Wam taką sytuację, jak podczas audytu, od którego zaczynam współpracę w takich firmach, odnajduję dosyć ciekawe rzeczy. Jedną z takich rzeczy, sytuacji jest to, że przychodzi do Ciebie dyrektor, menadżer lub ta inna osoba, która jest od razu po Tobie w strukturze firmy, no i puka do Ciebie, bo chce porozmawiać z Tobą o podwyżce. No i co wtedy zrobić? No obecnie masz sytuację w firmie taką, że ta osoba jest bardzo uzdolniona, czyli masz super menadżera, dyrektora czy prezesa, który rozwinął Twoją firmę do dosyć dużych rozmiarów, których się nawet Ty nie spodziewałeś. No i co? Zbudował on zespół i atmosferę, zbudował on oddziały dla Twojej firmy, zbudował bazę klientów i dba o relacje z nimi, no i oczywiście o nich. Zbudował też logistykę, utrzymuje doskonałe relacje z dostawcami i partnerami. No co, dba jeszcze o wyniki finansowe Twojej firmy, no dba dosłownie o wszystko. No i dochodzi do tego momentu, kiedy przychodzi on do Ciebie, no i sobie puka, ponieważ chce porozmawiać z Tobą o Waszej wspólnej przyszłości i że chce zarabiać więcej, bo wie, ile przynosi do firmy. No i zastanów się, co w takiej sytuacji w ogóle to znaczy. No, jak myślisz, co z nim trzeba zrobić, aby to Ciebie nie zabolało i aby dalej on był zmotywowany nad rozwojem Twojej firmy? Można zwolnić go, można poczekać, aż sam się zwolni, można ignorować go, unikać kontaktu z nim, można też spróbować pozamiatać wszystko pod dywan i powiedzieć do niego: słuchaj, okej, porozmawiamy na ten temat za miesiąc lub trzy miesiące, przyjdź do mnie, no i liczyć na to, że mu może przejdzie. E, oczywiście jest też inna opcja. Można zrobić coś, co pozwoli Wam dalej wspólnie rosnąć. Mam dla Ciebie skuteczne rozwiązanie. E, zastanawiasz się, jakie to rozwiązanie.
No, zapraszam Ciebie do kontaktu ze mną. E, więc czy w ogóle Ty wiesz, dlaczego tak się dzieje? Zacznijmy od tego, że przez kilka lat ten pracownik zdobył kompetencje bez problemu, które mu pozwolą na stworzenie własnego biznesu, a u Ciebie obecnie osiągnął sufit. Zdobył umiejętności zarządzania przedsiębiorstwem, zarządzania ludźmi, zdobył umiejętności handlowe, sprzedażowe, umie się bardzo dobrze komunikować, no ogólnie jest ekspertem w Twojej branży, no ale ma jeszcze w sobie ogień i chce się rozwijać, zrobić coś jeszcze większego niż zrobił do tej pory, no ale jest ograniczany i blokowany. Dlatego jeżeli chcesz wiedzieć, co można z tym zrobić, z chęcią dla Ciebie to wytłumaczę i pomogę, jak można wyjść z takiej sytuacji. No i pamiętaj przede wszystkim, że zdemotywowany zarządzający potrafi nie zauważyć okazji, które przychodzą do Twojej firmy, no a konsekwencją tego będzie, że przeoczy sytuację lub nie przyniesie jakichś tam złotówek do Twojej firmy. Więc jeżeli potrzebujesz wyjść z tej sytuacji, zapraszam Ciebie do kontaktu ze mną, KRISOFF konsultacje kropka p l lub zadzwoń siedem osiem dziewięć dwieście siedemdziesiąt osiemset osiemdziesiąt siedem. Pozdrawiam, cześć.